Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom drugi. Czyta Tomasz Wesołowski Siódma Niedziela Wielkanocna Lekcja Będę Cię wysławiał, Panie, Ojcze Najświętszy, Królu Nieba i Ziemi, ponieważ mnie pocieszyłeś. Ty jesteś Bogiem, Zbawicielem moim. Będę działał z ufnością i nie ulęknę się. Pan moją mocą, i chwałą, moją, i stał się moim zbawieniem. Prawica Twoja, panie, sławiła się mocą, prawica Twoja, panie, poraziła nieprzyjaciela. I potęgą Twojej chwały powaliłeś przeciwników moich. Niech zobaczą ubocy i niech się radują. Szukajcie Boga, a będzie żyła Wasza dusza. Niech go sławią niebo i Ziemia. Morze i wszystko, co w nich się porusza, bo Bóg zbawi Syjon, i zostaną odbudowane miasta Judy i zamieszkają tam, i wezmą je w dziedzictwo i posiądzie je potomstwo sług Jego, i miłujące Jego imię w nich zamieszkają. Święty Franciszek, oficjum o męce pańskiej. Medytacja Rozważaniem na temat psalmu czternastego z oficjum o męce pańskiej rozpoczynamy już ostatni tydzień okresu wielkanocnego. Święty Franciszek modli się słowami Będę Cię wysławiał, Panie, Ojcze Najświętszy, Królu Nieba i Ziemi, ponieważ mnie pocieszyłeś. Czas Wielkiego Postu i Wielkanocy, jaki dany nam był w tym roku przeżyć, był z pewnością bardzo bogaty. Te minione dni były pełne zmagań, trudu, ale także radości i odpoczynku. Popatrzmy teraz na wszystko, co jest za nami w duchu dziękczynienia i uwielbienia Boga. Chciejmy wesławiać Boga za to, że On, Ojciec, Król Nieba i Ziemi, tyle razy pochylał się nad nami, aby nam pomóc i pocieszyć. Ileż to razy, nawet wśród wielu przeciwności i w opuszczeniu, Bóg przychodził do nas z pociechą. Powtarzało się wtedy doświadczenie świętego Pawła, który pisał o Bogu, przychodzącemu z pociechą w czasie naszych utrapień. Pociecha, jaką obdarza nas Bóg, to przede wszystkim dar, jaki udziela nam On od wewnątrz. To rozradowanie się w Nim jest dziełem Ducha Świętego, który przychodzi do nas i działa w naszym sercu. Ta pociecha jest tak mocna, że odnawia i umacnia nasze siły fizyczne i duchowe. Tak umocnieni możemy dalej wędrować i zmagać się o Królestwo Niebieskie. Ty jesteś Bogiem, Zbawicielem moim, będę działał z ufnością i nie ulęknę się. Umocnieni pociechą, wyznajemy z radością, że tylko Jezus jest naszym Panem i Zbawcą. To On zajmuje pierwsze. I najważniejsze miejsce w naszym życiu. Po przeżyciu na nowo dwóch najważniejszych okresów liturgicznych oraz odnowieniu w sobie tej centralnej prawdy o męce i zmartwychwstaniu Jezusa, możemy rozpocząć za niedługo nowy okres liturgiczny. Umocnieni łaską możemy wyznać, że będziemy działać z ufnością. Teraz już wiemy, że możemy zaufać jedynie Bogu, a nie sobie czy stworzeniom. Jeśli się oprzemy na Nim, to niczego nam nie braknie i będziemy mocni jak skała. Każde nasze działanie, które wypływa z naszego oparcia się na Bogu, przyniesie wiele owoców i chwały Bożej. Doświadczenie Paschalne przynosi nam jeszcze jeden owoc w naszym działaniu. A mianowicie pozbawia je lęku. Święty Franciszek wyznaje: Będę działał z ufnością i nie ulęknę się. Tam, gdzie człowiek opiera się na Bogu, tam nie ma miejsca na lęk. Bóg usuwa wszelki lęk. On daje moc i odwagę, zdolną pokonać każdą przeszkodę. Zły duch posługujący się lękiem. Nie ma wtedy mocy nad człowiekiem. W życiu biedaczyny takie uwolnienie z lęku dokonało się po jego nawróceniu. Umocniony łaską Bożą, nie bał się niczego, potrafił wyrzec się wszelkich zabezpieczeń przez zostawienie majątku. Nie bał się biedaczyna głodu, chłodu, prowizoryczności życia. Przestał się także lękać reakcji ze strony rodziców, dawnych przyjaciół, mieszkańców Aserzu. Zaufał Bogu, oparł się na Nim i to stanowiło jego fundament życia. Ufność złożona w zmartwychwstałym Jezusie wyzwoliła świętego Franciszka z wszelkich lęków. Niech właśnie to pozostanie nam na zakończenie tego okresu liturgicznego. Zaufajmy Bogu i przestańmy się lękać. Niech w naszym życiu i posłudze nie będzie miejsca na lęk. Niech wszystko, co będziemy czynić, będzie pełne mocy i odwagi, płynących z naszego zaufania zmartwychwstałemu Jezusowi. Oracją. Zmartwychwstały Jezu. Dziękujemy Ci z całego serca za wszystko, co nam dałeś w okresie Wielkiego Postu i Wielkanocy. Dziękujemy Ci za to, że dzień po dniu mogliśmy doświadczać Twojego działania. Oto teraz z nową ufnością chcemy Ci się od nowa zawierzyć i jednocześnie oprzeć na Tobie wszelkie nasze działania.